Cześć, dzisiaj przyjrzymy się nowemu flagowcowi Motorola, czyli Motorola Edge 20 Pro. Pamiętaj, że jeżeli już teraz chcesz kupić ten smartfon, to możesz zrobić to za pomocą linków, które znajdują się w opisie i prowadzą do znalezionych przez nas okazji na Allegro. No i tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że ciężko mi się troszeczkę recenzuje ten telefon. On jest generalnie bardzo fajny, ale on jest pod niektórymi względami fajny, pod niektórymi niefajny. Mamy tutaj tak naprawdę dużo skrajności i to, czy go wybierzecie, zależy od tego, jak bardzo lubicie Motorola, tak w wielkim skrócie. Ale żeby przejść od razu przez to, co najgorsze, zajmiemy się tymi rzeczami, które są tutaj standardowe, można powiedzieć, bo standardowa jest tutaj na przykład obudowa i nie mamy tutaj na przykład zakrzywionych krawędzi, jak w poprzednim. Kurwa jebana twoja w dupę, kurwa mać. No bo standardowa jest na przykład obudowa, nie mamy tutaj już zakrzywionych krawędzi, a tak swoją drogą to jak wychodziła poprzednia Motorola Edge, to ona nazywała się Edge dlatego, że miała zakrzywione krawędzie, a teraz ich nie ma. I to może się wydawać dziwne, ale teraz Motorola mówi, że to w sumie nie przeszkadza, że mamy takie hasło nasze nawiązujące do Edge, które oznacza, że odnajdź siebie, więc wszystko jest ok. Ja mimo wszystko tego nie kupuję, no ale trudno. No jeżeli chodzi o tą obudowę, to mamy metal, mamy aluminium, mamy wystające aparaty, można powiedzieć, że standard. Standardem za to nie jest rozmiar, bo wydaje mi się, że ten telefon jest naprawdę ogromny. 6,7 cala to jest nie byle co, ale mimo to jest dosyć lekki, waży jakieś 190 gram, więc zbytnio go w ręce nie czuć. Poza tym, że jeżeli macie małe dłonie, to będzie mógł z nich Wam wypaść. Trochę wspomniałem tutaj o ergonomii, że ten telefon może być za duży i faktycznie tak jest, ale nie podoba mi się także, że mamy tutaj te przyciski troszeczkę zbyt wysoko umieszczone. To mi się nie do końca podoba. Za wysoko mamy także umieszczony przycisk po tej stronie asystenta Google. Trzeba naprawdę po niego sięgać. Wtedy to najlepiej obsługiwać telefon właśnie dwoma rękami, więc to może być mały problem, ale za to jak już dosięgniemy po tej stronie standardowej, no to ten czytnik linii papilarnych, który jest zintegrowany właśnie z przyciskiem blokady, działa naprawdę wyśmienicie i jest jeden z najlepszych na rynku. To, co mnie zachwyciło, to ekran OLEDowy właśnie 6,7 cala, który ma rozdzielczość 2400 na 1080 pikseli. Jest bardzo ładny, jest prześliczny, naprawdę jest super, ale to, co jest tutaj najlepsze, to jest płynność, bo tutaj mamy nie płynność 60 czy 120 Hz, tylko 144 Hz i na początku myślałem, że 144 Hz, 120 to jest żadna różnica, ale naprawdę tą małą różnicę tutaj odczuwam. Ten telefon jest bardziej płynny od innych i ten ekran bardzo mi się podoba. Podoba mi się także tryb Always on Display, który Motorola w sumie jak zwykle robi najlepiej na rynku. On jest też prześliczny i po prostu z tego telefonu chce się naprawdę korzystać. Jest naprawdę super.
Skoro mamy taki ekran 144 Hz, to ten telefon powinien być bardzo szybki, prawda? No prawda, no i jest. I mamy tutaj Snapdragona 870. Ktoś może narzekać, że czemu nie 888? Ale to dobrze, bo ten najszybszy się przegrzewa, a ten nieco wolniejszy i tak jest bardzo szybki. Poza tym mamy 12 GB RAMu, 256 GB pamięci wewnętrznej, więc tak naprawdę, no, czy możemy chcieć czegoś więcej? Moim zdaniem nie i moim zdaniem ta specyfikacja jest absolutnie wystarczająca dla każdego, tym bardziej, że mamy tutaj praktycznie czystego Androida, bo to oprogramowanie Motorola to jest jakieś mistrzostwo po prostu. Bo Motorola poszła tak na lenia, można powiedzieć, powiedziała, że a to my bierzemy czystego Androida. I to był doskonały wybór, bo dzięki temu ten telefon działa bardzo szybko, jest to generalnie jeden z najszybszych smartfonów na rynku, nic się tutaj nie psuje, wszystko śmiga, jest stabilnie. Naprawdę pod względem stabilności to mogę powiedzieć, że to jest taki iPhone wśród Androidów i żebyście nie mieli wątpliwości, tak, to jest właśnie komplement, a nie jakaś obelga. Wyśmienity jest także akumulator 4500 mAh i człowiek może pomyśleć po specyfikacji. Ekran ogromny, bateria nie za duża, to to się będzie rozładowywać o 17, panie. A tutaj się okazuje, że nie, naprawdę. I ten telefon wytrzymuje bez problemu cały dzień, nawet jeszcze trochę i moim zdaniem to jest właśnie kwestia nie tyle sprzętu, co właśnie tego czystego Androida, który widocznie ma mniej jakichś procesów w tle, które nas śledzą i dzięki temu telefon oszczędniej korzysta ze swojego akumulatora, więc za to kolejny plus. Minus to bym powiedział, że nie, ale takie mieszane mam uczucia co do ładowania, bo jest tylko 30-watowe, bo ja się bardzo przyzwyczaiłem do tego Oppo czy Realme, że podpinam ładowanie 65-watowe i ten telefon mi się ładuje w pół godziny, a tutaj ładowanie trwa półtorej, 2 godziny, więc w sumie za to jednak minus i minus za to, że nie mamy także ładowania indukcyjnego, bo jednak ktoś może chcieć z niego korzystać, mimo że ja sam nie czuję takiej potrzeby. Swoją drogą ciekawostka, podobno dużo telefonów nie ma tego ładowania indukcyjnego, bo brakuje części, bo ogólnie wszędzie brakuje półprzewodników i to się jakoś trudno wytwarza, to się zrobiło drogie i firmy mówią, że a dobra, to jednak to ładowanie indukcyjne nie jest tak bardzo potrzebne. No jeżeli jeszcze chodzi o takie minusy, no to nie mamy tutaj wodoodporności, tylko taką zachlapanie odporność, więc proszę nie wchodzić z tym smartfonem do wody, do wanny, do jeziora, nie wiem, gdziekolwiek, gdzie jest mokro, bo się może po prostu popsuć. Ale moim zdaniem ogromną wadą jest fakt, że nie mamy tutaj głośników stereo, bo telefon w tej cenie głośniki stereo po prostu powinien mieć. Motorola to tłumaczy, że ale ludzie to i tak sobie kupują te słuchawki, TWS, te pchełki i na stereo to w ogóle nie korzystają z tego. Ja korzystam, więc byłbym bardzo zadowolony, gdyby było, ale tego niestety nie ma. A przecież te głośniki stereo bywają nawet w telefonach po 1000 zł, więc mimo wszystko Motorola, proszę się ogarnąć.
Kolejny taki, bym powiedział, minus, no nie do końca minus, ale jednak trochę tak, to są aparaty, bo one na papierze są naprawdę fenomenalne. Sensor główny 108 megapikseli, szeroki 16 megapikseli, peryskopowy 8 megapikseli. Mamy pięciokrotne przybliżenie bezstratne właśnie na tym peryskopie. No i te aparaty są stosowane w innych smartfonach i niestety w praktycznie wszystkich tych smartfonach wypadają lepiej niż w Motoroli. Część osób będzie mówić, naturalne zdjęcia, bardzo ładne i tak dalej. Tylko wiecie, co jest naturalne? Że jak jest ciemno, to nic nie widzicie i dlatego jak robicie zdjęcie w nocy tym smartfonem i jest ciemno, to nic na nim nie widzicie. Albo włączacie tryb nocny, który się ładuje tak długo, tak długo zbiera światło, że zdjęcie zawsze Wam wyjdzie poruszone. A zdjęcia robione tak po prostu w dzień nie wypadają źle, ale nie wypadają też bosko. Ja tutaj to jestem fanem najbardziej obróbki Oppo oraz Samsunga, Samsunga w sumie nawet bardziej, gdzie te zdjęcia wiadomo, że są trochę podrasowane, ale jednak od razu nadają się do tego, żeby wrzucić je do mediów społecznościowych. Tutaj tego nie ma. Plusem jest za to kamerka do selfie, 32 megapiksele. Rzadko o tym mówię, ale ta jest całkiem dobra i bardzo mi się podoba, że jak wykonamy gest, właśnie taki jak ja przed chwilą, to ta kamerka do selfie się włącza i może się wydawać, że to jest takie nic, ale to naprawdę ułatwia życie, jeżeli lubicie robić dużo selfie. Generalnie Motorola ma tutaj dużo różnych gestów i korzysta się z nich bardzo miło. No jeżeli chodzi jeszcze o takie wyróżniki Motorola, to jeszcze mamy bardzo bogaty zestaw sprzedażowy. To, co się znajduje w pudełku, to nie tylko etui silikonowe, takie przezroczyste, najzwyklejsze na świecie oraz ładowarka, ale mamy też drugie pudełko, w którym znajduje się taki kabel HDMI na USB-C i możecie zastanawiać się, a po co taki kabel? No jak jest HDMI, no to oczywiście możemy to podłączyć do telewizora, monitora i dzięki temu możemy zrobić z tego komputer. To się nazywa funkcja Ready for. No i oczywiście to nie jest taki komputer pełnoprawny, ale jednak da się z tego rozwiązania korzystać na co dzień i niedługo w sumie będę próbował sprawdzić, w jakich obszarach ta Motorola może laptopa zastąpić, więc to może być bardzo ciekawy eksperyment. No i pamiętajcie też, że mamy jednak ten okres covidowy. Kiedy nagrywam ten odcinek, to mamy znowu 1200 zachorowań. Zaraz wyjdzie pan Niedzielski i powie lockdown. Dzieci wracają do domów, rodzice będą zdenerwowani, w tych domach komputerów nie mają, muszą się wymieniać, problem jest, trzeba dzieciakowi oddać laptopa, żeby ten się uczył, a trzeba pracować. No i wtedy być może takie rozwiązanie będzie bardzo przydatne, no bo jednak mamy tutaj taki dodatkowy komputer w kieszeni, wystarczy tylko ogarnąć monitor, a podejrzewam, że wiele osób monitor ma, a jak nie monitor, to nawet telewizor. Więc takie, można powiedzieć, parabiuro to da się załatwić właśnie za pomocą kabla dodanego do zestawu, smartfona i w sumie akcesoriów oraz telewizora. No i teraz przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czy warto kupić ten smartfon za 3300 zł, bo tyle kosztuje. Moim zdaniem tak, jeżeli oczekujecie stabilnego systemu, jeżeli oczekujecie tego, żeby to był smartfon niezawodny, bo taki naprawdę jest. Jeżeli będziecie jarać się tym ekranem i potrzebujecie wysokiej wydajności, to można, zwłaszcza jeżeli jesteście fanami Motoroli.
Jednak jeżeli nie jesteście turbofanami Motoroli, to ja bym troszeczkę poczekał z jego kupnem, bo dobrze wiemy, że smartfony Motoroli szybko tanieją od premiery, a w dodatku ten ma sporą konkurencję, więc podejrzewam, że jego cena będzie wynosić niebawem bliżej 2,5 tysiąca złotych niż 3300 złotych i wtedy to będzie w tej cenie poniżej trójki, powiedzmy sobie, to będzie naprawdę sprzęt absolutnie godny polecenia. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić ten smartfon, to możecie zrobić to już teraz za pomocą linków, które znajdują się w opisie tego filmu i prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro. Wy oprócz tego dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat Motoroli generalnie i tego smartfona. Czy lepiej żyje się na Motorolach, jak śpiewał znany wieszcz, czy też nie. Poza tym standardowo łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Cześć!